Cześć, z tej strony Błażej z kanału BricKowski, a dzisiaj pierwsza część haulu zakupowego z fabryki klocków. Dziś przyjrzymy się elementom na sztuki, czyli zwierzęta i tym podobne. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, torba na prawo kosztowała 4,50 euro, tak jak już mówiłem, i kupiłem ją głównie dla pamiątki, bo podobała mi się, ale no dosyć drogo ona wychodziła, bo prawie 20 zł, słuchajcie. A torba, która jest większa od niej, co prawda gorszej jakości wydaje mi się, ale jest większa i też bardzo ładna, kosztowała, słuchajcie, euro 15, czyli niecałe 5 zł. Tak naprawdę w przybliżeniu, jakbyśmy to przeliczyli, to dosłownie 5 zł. Taka duża torba, którą naprawdę można fajnie wykorzystać do takich na przykład zestawów, transportu z Lego Store'ów i tym podobne. Naprawdę bardzo fajna torba. Wziąłem ją w trzech sztukach i pierwszą z nich sobie dzisiaj odpakujemy, w której oczywiście znalazły się zwierzaki i jak widzicie chociażby płytki konstrukcyjne, także ja zmieniam kadr i zaraz Wam wszystko pokazuję. Na tej torbie znajdują się takie najbardziej kluczowe atrakcje z całego Legolandu, jak chociażby ten młot z Ninjago, brama Legoland i tym podobne rzeczy, także naprawdę fajna jest to torba i ją bardzo Wam polecam, ale jest zbyt wielka, żeby się zmieścić w takim dosyć szczegółowym kadrze, także ja sobie ją tutaj przechylę i po prostu będę z boku wyjmował i pokazywał Wam tak, jak to zawsze robię przy jakichś moich zamówieniach, chociażby z Bricklinka. Słuchajcie, pierwszy zakup, który mogliście już zauważyć właśnie z góry, cztery płyty konstrukcyjne w kolorze dark blue. One tylko występowały w latarni morskiej. Kupiłem je po to, żeby, tak jak nie wiem, czy widzieliście na shortcie, jeśli nie widzieliście, to możecie sobie sprawdzić, a jak jeszcze nie widzieliście i chcecie poczekać do normalnego filmu, to też pewnie film z budowy plaży jakiś się, słuchajcie, pojawi. Wziąłem cztery, bo chcę mieć plażę o szerokości 5 płyt bazowych i głębokości wody 2, więc będzie to dosyć spory projekt, wydaje mi się, i tych płyt taniej nigdzie bym nie kupił. Jedną mam oczywiście oryginalnie z latarni morskiej, więc wziąłem po prostu 4. Słuchajcie, dalej mamy już zwierzaki, głównie chyba zwierzaki tutaj się już znajdują, chociaż nie. Jeszcze wydaje mi się, że inne elementy też, takie, które po prostu można było kupić na sztuki. Rekin taki duży z zestawu pirackiego, chociaż nie, on był chyba w City, ale po prostu pasuje mega do piratów, przynajmniej tak mi się kojarzy ze starymi zestawami. Słuchajcie, on kosztował 9 euro, zresztą wszystkie ceny, jakby Was interesowały dokładniej, to możecie sobie spojrzeć oczywiście na film z samej fabryki, który już na kanale oczywiście jest wstawiony. Dalej wziąłem sobie po jednej derce, bo tak jak wiecie, nie jestem za bardzo w klimatach rycerzowych tutaj, ale nie mogłem odpuścić takiej okazji, ponieważ derka kosztowała, słuchajcie, 3 euro, co jest bardzo dobrą ceną jak za tego typu element. Po jednym w każdym kolorze, ponieważ też po jednym mam z zamku, więc pomyślałem, że tyle mi w zupełności wystarczy. Słuchajcie, dalej. Kolejna torba jest coraz bardziej bogata.
Tu jest wiele zwierzaczków. No i słuchajcie, tak. Już Wam pokazuję i mówię, co ja z tym w ogóle będę tutaj planował robić, bo to też jest pewien tutaj, jak mi się wydaje, dosyć ciekawe. Przynajmniej wydaje mi się, że może się okazać dla niektórych z Was ciekawe. Trzy konie brązowe. Wziąłem brązowe, ponieważ najbardziej mi się kojarzyły z tego takim starym typem koni, chociażby z Władcy Pierścieni, kiedy były te pierwsze konie z tym nowym tutaj zgięciem, także wziąłem sobie trzy takie. Wziąłem sobie też cztery, słuchajcie, białe, czyste białe, bez nawet tych takich tutaj lejcy na głowie, ponieważ użyję je w swojej fontannie. Projekt fontanny już zacząłem robić do swojej właśnie sekcji z plażą na promenadzie, także wziąłem sobie cztery, one będą jako występowały w fontannie, no i wziąłem jednego miśka. Co prawda on, nie wiem, czy mi się jeszcze przyda, ponieważ miałbym już trzy, ale stwierdziłem, że go wezmę, bo dosłownie był ostatni w kuwecie i nazajutrz, tak jak widzieliście na kolejnym filmie z fabryki, już była kuweta cała obrócona, więc nie było w ogóle już tego klocka raczej w tym roku. Nie wiadomo, czy będzie w kolejnym, także no cieszę się, bo on chyba kosztował jakieś 6 euro, także też cena tam spoko. Za konia, z tego co pamiętam, 4 euro trzeba było zapłacić, także też świetna cena, bo w Polsce prawie 30 zł na Pick a Brick. Tutaj to w ogóle jest mega opłacalny deal, przynajmniej według mnie, ponieważ są to siodła. Siodło kosztowało 75 centów, czyli nawet nie 4 zł, no może 4 zł, coś w ten deseń. W Polsce takie jedno siodło widziałem, że zaczyna się od ceny 13 zł, także no wziąłem tego sporo, a raczej po prostu tyle, ile mogłem, czyli 5 na dzień. Pierwszy dzień wziąłem 5 i w drugi tak samo. A, i tutaj się jeszcze kajak zawieruszył z tamtej paczki, zapomniałem o nim. On kosztował 1 euro i w takim kolorze kajaka nie miałem, więc po prostu też sobie go najzwyczajniej w świecie dobrałem, słuchajcie. Kolejna torba, też taka dosyć, bym powiedział, uboga akurat, bo zauważyłem tam łódkę w kolorze ciemnobrązowym, którego nie kojarzyłem w swojej kolekcji, więc po prostu ją wziąłem. Ona była dość w sumie droga, chyba kosztowała około 10 zł, więc niestety trzeba było się za nią wykosztować, ale pomyślałem, że ją wezmę, bo inne kolory łódek, które tam były, miałem i po prostu mnie tak skusiła. Może nie był to jakiś najlepszy akurat tutaj deal z tej paczki, wydaje mi się. Tą torbę zostawię sobie na później, bo jest w niej sporo zwierzaków, ale dosłownie za kilka, no jeszcze dwie torby tak naprawdę zostały oprócz tego. W kolejny dzień, w drugi jak tam byłem, kupiłem sobie kolejne 5 siodeł, ponieważ stwierdziłem, że to się może na pewno przydać do jakichkolwiek koni, żeby to po prostu fajnie wyglądało, jak już tych rycerzy bym tam postawił jakiś tam, który rzeczywiście przy zestawie chociażby występują, bo makiet raczej nie będę robił, tak jak już wspominałem, To żeby to jakoś miało też ręce i nogi, a taniej tego nigdzie nie kupię. I dokupiłem sobie taką oto płaszczkę, słuchajcie, niebieską, ponieważ w tym kolorze też jej nie miałem, miałem taką w Dark Tanie, a nie zauważyłem jej w pierwszy dzień, słuchajcie, także mam 10 siodeł, płaszczkę, słuchajcie, no i tu jest właśnie limit 5 sztuk zwierzaka na osobę danego dnia, więc jakbyście byli, załóżmy, w kilka osób, to możecie kupić ich więcej oczywiście. Kupiłem sobie też dla kolekcji, słuchajcie, jedną orkę, ponieważ ona występowała tam za 10 euro i to jest naprawdę genialna cena jak dla tego zwierzaka, ponieważ on w Polsce na Pick a Brick kosztuje cała ta tutaj część, z tego co pamiętam, 65 zł, a ta mała szczęka tutaj kosztowała chyba 25 zł, a ja kupiłem całość tutaj łącznie ze szczęką sprzedawana za, słuchajcie, 10 euro, także jest to cena genialna. Nie kupowałem tego więcej dla siebie, ponieważ no nie potrzebuję. No i dlatego właśnie <laughs> też jej nie kupowałem w większej ilości sztuk, bo też po co. No i słuchajcie, dobra, mam też tutaj taką dosyć bogatą torbę. Już ją wysypuję. Jeden element mnie tutaj zaskoczył właśnie dosyć pozytywnie, zaraz wam pokażę, który. A więc tak, wziąłem sobie 3 piranie, bo one były też potencjalnie tanie, kosztowały za 2 euro, wziąłem sobie je 3, ponieważ nie miałem ani jednej, a wydawało mi się ten element naprawdę ciekawy, tym bardziej na żywo, bo szczerze powiedziawszy nie myślałem, że on wygląda aż tak świetnie jeszcze przed tym, jak tam w ogóle byłem w tej fabryce, tylko widziałem na zdjęciach. Fokę sobie dobrałem, taką oto dużą, ponieważ małe już mam, a chciałem mieć też dwie duże ogólnie. Tutaj popełniłem błąd, ponieważ chciałem wziąć sobie jednego rekina w tym kolorze i nie wiem dlaczego, ale w mojej torbie znalazły się dwa takie oto ryby młoty. I się mega zdziwiłem, jak wróciłem do domu i to zobaczyłem, bo byłem pewny, że wziąłem jednego młota, a jedną właśnie rybę, taką rekina po prostu w tym kolorze, bo też nie kojarzyłem go w tym kolorze, żebym miał. No ale teraz mam dwa takie młoty w tym kolorze i jeszcze w takim kolorze. To akurat byłem świadomy, że wziąłem, bo chciałem mieć po jednym w jednym kolorze. Ten jest trochę starszy z tego, co w ogóle widziałem, z 2020 roku, także też się mega zdziwiłem, że to w ogóle tam jeszcze było. Wziąłem sobie też delfina, który chociażby w tej nowej żaglówce występował. Jednego, ponieważ tą żaglówkę też już mam. I ona, to jest jacht czy żaglówka? W sumie nie wiem, jak ona się dokładnie nazywa, ale ten taki najnowszy model z City. Wziąłem jednego, żeby miał do pary tego delfina. Mam też dwa słonie, ponieważ one wychodziły też, wydaje mi się, że taniej bym ich nie kupił i stwierdziłem, że jak będę robił klatkę ze słońmi, to po prostu wezmę sobie jeszcze dwa, żeby mieć trzy małe i zobaczę, jak to wygląda. Najwyżej jak będzie tego za dużo, to odsprzedam te dwie sztuki, ale wolałem się, że tak powiem, wyposażyć, żeby później ewentualnie tego nie żałować. Wziąłem też najnowszego krokodyla z tej serii City w Sand Green. O dziwo nie było innych zwierzaków, w sensie nie było tego tygrysa, ani nie było goryli i tej czerwonej pandy jeszcze. Pewnie za rok będą, mi się wydaje, w tej fabryce.
Ale on już był, także bardzo fajnie, ponieważ oczywiście go nie miałem, zestaw jest zbyt świeży. I tu się mega zdziwiłem, że to w ogóle występowało. Po 50 centów, słuchajcie, taki oto lejec na konia i ku mojemu zdziwieniu, słuchajcie, jakoś tu tak testowałem, że się zakładało, bo patrzyłem w tej fabryce, czy to w ogóle pasuje na tego zwykłego konia, prawda, bo tak to bym tego w ogóle nie brał, bo to jest ogólnie do Friendsów. No i słuchajcie, zobaczcie, jak to fajnie nawet wygląda na tym koniu. Wziąłem po prostu 5 sztuk, bo takiego elementu nie miałem ani jednego, bo to chyba tylko we Friendsach występuje. I tak to właśnie wygląda. No i słuchajcie, z fabryki to by było na tyle, ale jeszcze mam torebkę małą z też fabryki, tylko że nie jakby z tej części takiej ogólnodostępnej, tylko z gablotki. Czyli po prostu jak coś chcieliście z tej gablotki, to mówiliście sprzedawcy, co dokładnie chcecie. Ja ogólnie polecam wam, jakbyście tam byli, porobić sobie zdjęcia i najlepiej po prostu pokazywać, żeby nikt się wam tutaj nie pomylił i czegoś innego po prostu nie wsadził najzwyczajniej w świecie. Tam są takie pomniejsze rzeczy, typu jakieś właśnie mniejsze zwierzaki, bądź też elementy takie na komplety, a więc tutaj też jest bogactwo, bym powiedział, w tych elementach, ponieważ one bardzo fajne są i można je świetnie wykorzystać. A więc tak, w pierwszej torbce mam, słuchajcie, 3 rowerki, 2 czerwone. To jest w ogóle śmieszne, bo chyba ani jednego czerwonego rowera nie miałem w swojej kolekcji, a się wydawałoby, że to jest najbardziej pospolity kolor. I taki, którego też nie miałem, więc teraz raczej mam chyba wszystkie takie ogólnodostępne rowery na ten czas. Ogólnie też te torebki są świetne, zauważcie, że fajne do przechowywania klocków. Takie też oto dwa bobasy, słuchajcie. Dokładnie nie pamiętam ich cen, ale też na jakimś shortcie albo chociażby na tym fabryce, na tym wideo z fabryki je chociażby nagrywałem, więc tam można sobie to sprawdzić. Jeden taki i jeden oczywiście klasyczny biały, a one nie są też częste jakoś mega w zestawach, więc wziąłem sobie dwa, bo one też na jakieś makiety mega się przydadzą do jakichś rodziców i tym podobne. Tutaj może pokażę Wam w taki sposób, słuchajcie, 4 ptaszki. Głównie wziąłem go dla tego ptaszka, ponieważ go nie miałem, a i te się przydadzą do jakichś właśnie scenerii miejskich, bądź też zoo, także wydaje mi się, że to był akurat dosyć rozsądny zakup. Mamy też dynie, co prawda mam ich dosyć sporo z Pick-a-Brick, ale teraz już nie występują i chyba za 3 euro było 5 sztuk, więc no mi się wydaje, że taka cena jest akceptowalna, ponieważ 60 centów za jedną sztukę to jest naprawdę spoko cena. Tak samo te pieski, słuchajcie, ten jeden pies, miałem go z Pick-a-Bricka, ale zachęcił mnie ten drugi, ponieważ on jest tylko i wyłącznie w jednym zestawie teraz ze City i on naprawdę jest dosyć drogi, a tutaj komplet za 2 euro dwóch psów, także jeden pies 4,30 złotego kosztował, także też super cena. Tutaj mnie zachęciło, ponieważ tych elementów było bardzo dużo na tej podstawce, słuchajcie. One wyglądają w taki sposób, o takie kamienie. I one, chyba ich jest, słuchajcie, 10, tak, 5 tych takich jaśniejszych, 5 tych takich szarych.
I one, nie pamiętam szczerze powiedziawszy, ile teraz kosztowały, ale też wydaje mi się, że jak za 10 sztuk takiego elementu to jest naprawdę spoko cena. Nawet gdyby jeden kosztował około złotówki, to wydaje mi się, że byłoby to naprawdę spoko deal. Dobra, kolejny, tutaj chciałem mieć jeszcze jedną wydrę w kolekcji, więc wziąłem sobie taki pakiet, gdzie jest kaczka, wydra i słuchajcie, kameleon. Zwierzaków nigdy za wiele, wydaje mi się, więc po prostu one i tak się gdzieś przydadzą, te pomniejsze, które nie do końca pod nie brałem ten komplet, ale mimo wszystko mi się wydaje, że przydadzą. Dobra, mamy też motyle. Tutaj w zależności od rodzaju on jest albo droższy, albo tańszy, bo patrzyłem na Bricklinku sam, że jeden z nich jest mega tani, jeden z nich jest dosyć sporo drogi, chyba nawet ten, wydaje mi się, on jest po kilka złotych wart. A tutaj komplet za 2 euro. Może to nie jakiś najbardziej opłacalny z tych zakupów, ale na pewno fajny. Też tutaj wydaje mi się, że to było bardzo, ale to bardzo opłacalne, słuchajcie. Są to takie oto wełny dla owiec i tu jeszcze w ogóle w środku zapomniałem, że w tym samym woreczku miałem oto małą fokę i małego misia. Tak samo ten miś za bardzo mi nie jest przydatny, ale wydaje mi się, że może się po prostu nadać do jakiejś albo innej makiety, albo po prostu na szyld jakiś w zoo, albo jako pluszak chociażby w sklepie z pamiątkami. Po prostu można go gdzieś indziej wykorzystać niż w klatce i też będzie fajnie wyglądał. O to mi chodziło. I mamy 5 takich oto właśnie wełn dla owcy. Każda po 1 euro, także 4,30 za wełnę. Jest to genialna cena, patrząc na Bricklinku chyba za 10 zł jedna sztuka wychodzi, coś w ten deseń, przynajmniej przed wyjazdem tak patrzyłem. To jest też świetny, już zbliżamy się do końca, ale naprawdę bardzo fajne elementy, także warto mi się wydaje się im przyjrzeć bliżej. 5 pająków, słuchajcie, świecących w ciemności również za 3 euro 5 sztuk, także to jest też, mi się wydaje, świetna okazja za tego typu element. Sami widzicie, tu nawet jest informacja, że one świecą w ciemności chyba po niemiecku. To jest też już w ogóle chyba nawet najlepsza, jaka w ogóle istniała w tej gablocie, przynajmniej według mnie, ponieważ mewy kiedyś były naprawdę drogim elementem. Teraz na Pick-a-Bricku można je dorwać za 8,80, coś w ten deseń, czy tam 8,60, co jest i tak spoko okazją jak za ten element. A ja, słuchajcie, kupiłem taką jedną mewę za, słuchajcie, 1 euro, czyli 4,30. Jedna mewa za 4 zł i 30 groszy, także to jest coś świetnego. Wziąłem ich 7, w pierwszy dzień 5, a w drugi 2, ponieważ też z zestawów mam ich dosyć sporo, także teraz będzie ich naprawdę na sekcji w plaży naprawdę, ale to naprawdę mnogo i z tego powodu się bardzo cieszę. I tutaj taka jeszcze, bym powiedział, naprawdę dosyć pokaźna i fajna torebka, ponieważ są tutaj znowu nowe zwierzaki.
Dwa krokodylki w kolorze oliwkowym z tego samego zestawu co ten w Sandgreenie, a z tych właśnie małych krokodylków mam w każdego po dwie sztuki, także też wziąłem tego i dwie sztuki. No i kozy. Jednak mi się wydaje, że to było dosyć opłacalne i tak, ponieważ najtaniej wydaje mi się na świecie dało się je zdobyć. No ale nie aż tak, ponieważ pomiędzy Polską a właśnie fabryką była jakieś, nie wiem, 5 zł różnicy, więc też jakoś nieświetnie, ale pomyślałem, że jak jestem tam, to sobie wykorzystam okazję i wezmę takie oto dwie. Można chociażby taką zrobić mini dioramkę z Poznania. Mam też te białe, ale chciałem mieć też te z marketu średniowiecznego, także naprawdę zakupy wydaje mi się, że pod względem zwierzęcym naprawdę udane i spore. Za chwilę Wam w ogóle spróbuję to przesunąć wszystko w jedno miejsce. Tak to się właśnie prezentuje. Także zwierzyńca mam naprawdę sporo. Teraz jedynie jakiego mi brakuje, to tego, co jest po prostu nowe z czerwca, czyli goryle, tygrysa i te czerwone pandy. No ale tego nie byłem w stanie kupić, a też mi się z tym jakoś nie śpieszy, także po prostu trzeba będzie poczekać na odpowiedni moment. Tak to się prezentuje, także napiszcie, co sądzicie o tym filmie. Mi się naprawdę te moldy bardzo podobają, tym bardziej jak zdobyłem je za taką właśnie fajną cenę. I co? Do zobaczenia i czekajcie na filmy dalsze z fabryki, ponieważ w kolejnych pokazuję Wam elementy na sztuki, których też naprawdę kupiłem dużo. Do zobaczenia, dzięki i cześć!